Wszystkie wczesne filmy, poczynając od 1930 roku i filmu Apteka, zaginęły w czasie wojny. Oczywiście już od czasu do czasu wydarzają się takie cudowne odkrycia. Ja sam wczoraj na swoim Facebooku opublikowałem informację, że właśnie odnaleziono najwcześniejszy barwny film w dziejach kinematografii, zrobiony w 1902 roku w jednym archiwum angielskim. To być może w jakiejś piwnicy kiedyś Apteka Europa, Drobiazg melodyjny, czyli te wczesne filmy Themersonów zostaną odkryte i będziemy mogli je jeszcze raz zobaczyć, bo w tej chwili właściwie mamy do dyspozycji wyłącznie ich wybrane kadry, fotografie, opisy.
Małe dopowiedzenie
Jest Bruce Czesewski, to proszę, to mów.
w sprawie właśnie znalezienia filmów. Stefan Themerson, Franciszka pewno też, ale ze Stefanem na ten temat rozmawiałem, wierzył, że przynajmniej jeden film musi się odnaleźć, bo jego zdaniem istniał w około 50 kopiach. To jest film Zwarcie. Film zrobiony w pewnym sensie edukacyjny, film instruujący widzów, jak bezpiecznie obchodzić się z elektrycznością. Ten film był wyprodukowany przez Instytut Spraw Społecznych i właśnie był skierowany do bardzo wielu kin. I to jest naprawdę bardzo dziwne, że nie mamy dzisiaj kopii i bardzo prawdopodobne, że ona się odnajdzie.
A jeszcze mówiąc o znaleziskach, Themersonowie mieli taką księgę, do której wklejali wszystkie recenzje, które ukazywały się w prasie polskiej, nie tylko w polskiej, na temat ich filmów. I ta księga zaginęła w czasie wojny wraz ze wszystkimi ich manuskryptami, dokumentami, filmami. I nagle w późnych latach 70. ktoś przywiózł tę księgę z Ameryki Południowej. Nie wiadomo, w jaki sposób tam trafiła, ale jednak to jest możliwe, więc dlatego liczymy.
Ja przypomniałem o tym dlatego, że tak naprawdę dopiero wtedy, kiedy ma się okazję zobaczyć wszystkie te filmy, można zrozumieć znaczenie twórczości Themersonów, to, co wprowadzili do polskiego środowiska filmowego. Tutaj też warto zwrócić uwagę na pewien istotny szczegół, bo my mówimy film, kino i w tym momencie to jest tak, jakbyśmy mówili o całej globalnej produkcji, która jest jednorodna, jednolita, porządkowana według tych samych kryteriów. Tak naprawdę kino to wiele różnych tendencji, wiele, wiele różnych światów filmowych. Kino Rozpada się na różne nurty, które mają swoje własne obiegi, pokazywane są w różnych miejscach, nie tych samych, mają swoje czasopisma, nie te same, są wykładane na różnych szkołach. Kino eksperymentalne raczej jest wykładane w uczelniach artystycznych, kino głównego nurtu fabularne raczej w szkołach filmowych. Badacze, którzy zajmują się tym kinem, też zajmują się pewnymi aspektami. Marcin Giżycki na przykład całe życie zajmował się filmem animowanym i filmem eksperymentalnym. Raczej niewiele, co prawda, no są jego teksty na temat Wendersa chociażby, ale to zwykle jest tak, że albo się zajmujemy kinem eksperymentalnym, sztuką wideo, filmem animowanym, albo piszemy o takich filmach, które są pokazywane w multiplexach. Ale twórczość Themersonów jest ciekawa także i dlatego, że ona jest transgraniczna, tak jak festiwal, w którym uczestniczymy tutaj. Dlatego, że podejrzewam, że niektórzy z Was oglądając zwłaszcza Oko i Ucho, mimo innej muzyki niż pewnie na ogół słuchacie, to w tym filmie mogliście zobaczyć coś sobie bliskiego. Przecież wideoklip, wideo muzyczne wywodzi się z tych właśnie eksperymentów. Kiedy myślimy o współczesnych realizacjach, to nie są to tylko takie dosyć, dosyć prymitywne, pokazywane na popularnych kanałach telewizyjnych klipy wideo, które służą promocji nowych płyt czy utworów muzycznych. To są czasami bardzo wyrafinowane, doskonałe formy. Nazwisko Zbigniewa Rybczyńskiego, nie wiem, czy jest wam znane, może nie, ponieważ no przynajmniej niektórym z was mogłoby. Zbigniew Rybczyński na przykład zrobił kiedyś genialny wideoklip do Imagine Johna Lennona. To są przykłady, kiedy muzyka, sztuka wideo muzycznego czy wideoklipu, tak się to wcześniej nazywa, i kino eksperymentalne spotykają się w jednym miejscu. I właśnie to, co w oku i uchu mogliście zobaczyć, to właśnie jest taki przykład, kiedy twórcy próbowali stworzyć wizualne ekwiwalenty dźwięków. Poszczególne instrumenty, głosy, nastrój, melodia były odwzorowane w strukturze obrazu. I z tym samym mamy do czynienia w dobrych wideoklipach. To pokazuje, w jaki sposób ich twórczość wpisuje się także w konteksty kultury, no, nazwijmy ją popularnej.
I nawet w takich prostych wizualizacjach komputerowych, jeżeli włączycie jakiś utwór, prawda, to widzicie, możecie sobie tam zobaczyć. I teraz pomyślcie o tym, że Themersonowie, to co komputer robi mechanicznie, oni to robili w roku 45, 6, robili to ręcznie, żeby taki film nakręcić, to oni, to właściwie to były Bo były stworzone specjalne partytury, tak jak partytury muzyczne, gdzie w każdej klatce, prawda, była każda klatka osobno narysowana i tej klatce był przypisany instrument czy głos, czyli to była niezwykle żmudna praca. I teraz tak, mamy 24 klatki na sekundę, tak, film trwa 10 minut, więc wyobraźcie sobie, jak żmudna to była praca i jak bardzo precyzyjna.
Robili to nawet wcześniej, Małgosiu, bo już drobiazg melodyjny z 1933 roku był bardzo precyzyjnie zsynchronizowany z muzyką. Tak, ale szczególnie drobiazg melodyjny, bo to był, jak sam tytuł wskazuje, do utworu muzycznego. Co prawda Stefan Themerson nie pamiętał, czy to chodziło o drobiazg muzyczny, kiedy już z nim w latach 70. rozmawiałem, czy to chodziło o drobiazg muzyczny Ravela, czy Rimskiego-Korsakowa, prawdopodobnie Rimskiego-Korsakowa. Ale w każdym razie jednej sprawy był pewien, że to było bardzo precyzyjnie klatka do klatki synchronizowane z muzyką. I tutaj zresztą dochodzimy do kolejnego takiego paradoksu, bo z jednej strony Stefan Themerson, zacytowany wcześniej dzisiaj przez Małgosię, mówił w jednym ze swoich tekstów, a raczej głosił pochwałę niechlujstwa, czyli jakby przypadku. A z drugiej strony, kiedy ja kiedyś napisałem o jego filmach, że są filmami eksperymentalnymi, to mnie ofuknął w liście, ja ten list mam do dzisiaj, że tam nie było żadnego eksperymentu, wszystko było bardzo precyzyjnie wyliczane i bardzo świadomie robione, podczas gdy on rozumiał eksperyment w ten sposób, że eksperyment jest wtedy, kiedy robimy coś i sami nie jesteśmy pewni efektu. Oczywiście termin film eksperymentalny przyjął się w trochę innym znaczeniu niż Stefan chciał go używać i mówimy dzisiaj o filmach Stefana jako o filmach eksperymentalnych. A z tą precyzją synchronizacji obrazu i dźwięku to łączy się związek ich filmów z poezją semantyczną, ale myślę, że ja do tego przejdę za chwilę, może jeszcze pociągnijmy inne wątki.
Ale może rzuciłeś tą pochwałę niechlujstwa, bo to brzmi podejrzanie, dwuznacznie co najmniej. O co tutaj chodzi? Bo to jest bardzo ogólne określenie, ale mówię o czymś bardzo konkretnym, bo to się pojawiło w tekście, w którym Themerson pisał o swoim doświadczeniu z jednego z kin płockich, tak, o potrzebie tworzenia widzeń, to w tym tekście to się pojawiło.
Ja opowiadałam tą historię.
Tak?
Czy ten tekst w ogóle był opublikowany w 1937 roku po raz pierwszy?
W FA, tak.
Nie w tej wersji, którą tutaj...
Tak, tak, oczywiście. W czasopiśmie Film Artystyczny. Natomiast Themerson wspomina, jak w jednym z kin w Płocku oglądał jakiś film, którego tytułu oczywiście nie pamięta, ale pamiętał coś innego, to znaczy przez ekran przeleciał, jak on określił, taki szmelc wizualny, takie coś, co tak, niechlujny operator, jak pisał, przegapił moment przełączenia projekcji z jednego projektoru,
Kawałek szmelcowej taśmy. Skleił tym szmelcem taśmę wierzch.
ale nie przełączył z projektora na projektor, bo jak wiecie doskonale, jak kiedyś pokazywano, bo teraz jak się pokazuje z cyfrowych projektorów, to jest inna historia, ale jak pokazywano filmy z taśmy filmowej, to oczywiście taśma filmowa pojedyncza była zawsze krótsza niż jeden film, więc operator musiał przełączyć z jednego projektora na drugi, żeby ciągłość filmu zachować na ekranie. Jeżeli zaspał, zajął się czymś innym, to wtedy zobaczyliśmy na końcu jakąś tak zwaną rozbiegówkę, końcówkę, która już nie jest częścią filmu, jest po prostu fragmentem taśmy. I to się przytrafiło Themersonowi, zobaczył coś takiego i że uznał, że to najciekawsze, że to jest doświadczenie dla oka, doświadczenie wizualne, coś, co jest samym w sobie.
Uznał, że to najciekawsze.
Pewien teoretyk sztuki awangardowej w jednym ze swoich manifestów napisał: ludzie mieszkający nad morzem nie słyszą szumu fal. Przyzwyczajamy się do czegoś, co jest obecne i rozpoznajemy rzeczy, zamiast je po prostu tak naprawdę zobaczyć. W kinie fabularnym, zwłaszcza takim konwencjonalnym, bardzo często nie widzimy obrazu, zresztą na szczęście, bo nic tam do zobaczenia często nie ma, bo skupiamy się na historii. Kino opowiada nam jakąś historię, dzieje bohaterów, sensacyjne, bądź dramatyczne, bądź melodramatyczne. I cały czas jesteśmy nastawieni na śledzenie tej historii. I obrazy schodzą na drugi plan. Jeżeli zabrać tę historię, to wtedy zostaną tylko obrazy. I wtedy, jeżeli tworzymy film, który jest sztuką wizualną, sztuką obrazową i skupiamy się na obrazach, to staramy się te obrazy uczynić intrygujące, ciekawe, w różny sposób. I ten szmelc obrazowy, coś, co nic nie znaczy, okazuje się dla percepcji czasami czymś o wiele ważniejszym. I myślę, że oglądając niektóre zwariowane wideoklipy, mieliście okazję mieć tego typu właśnie doświadczenia wizualne, które nie opowiadały nam żadnej historii, natomiast towarzyszyły dźwiękom, łączyły się z dźwiękami i prowokowały doświadczenia audiowizualne, które na poziomie historii nie znaczy nic, na poziomie doświadczenia znaczy czasami niezwykle dużo.
Dobrze, przejdziemy za chwileczkę do poezji semantycznej. Tylko jeszcze taka uwaga, też Małgosia tutaj wspomniała o podobieństwie pewnych efektów w filmie Oko i Ucho, czyli tym ostatnim filmie, jaki oglądaliśmy, z pewnymi wizualizacjami komputerowymi. Jak słuchacie muzyki na komputerze, na ekranie, tam się pojawiają takie ruchome, abstrakcyjne obrazy. Można sobie wybrać zresztą, czy mają to być takie ameby, czy mogą to być słupki. Akurat to jest bardzo trafne, dlatego że w przypadku tych wizualizacji komputerowych muzyka bezpośrednio generuje te obrazy, czyli każda wysokość słupka odpowiada tam wysokości jakiejś nuty. Dokładnie to samo robili Themersonowie. Były filmy muzyczne realizowane abstrakcyjne i jeszcze przed nimi w latach 20., ale żaden z tych pionierów tak precyzyjnie nie skorelował kształtu i formy ruchomej na ekranie z dźwiękiem. To dopiero potem Norman McLaren może jeszcze osiągnął ten sam stopień precyzji. I jak to się łączy z poezją semantyczną? W teorię poezji semantycznej Themerson wyłożył po raz pierwszy drukiem w 1949 roku w takiej małej powieści czy dużym opowiadaniu Bajamus, które zostało opublikowane w Anglii wówczas. Opowiadanie to naprawdę napisał w czasie wojny, mniej więcej w tym samym czasie, kiedy robił Oko i Ucho. I jakie są założenia poezji semantycznej? To jest taka trochę ironiczna teoria poezji, bo w ogóle Themerson byłby bardzo zaskoczony, gdyby, może nawet nie tyle zaskoczony, co ubawiony, gdyby się dowiedział, że dzisiaj organizuje się na temat jego teorii poważne konferencje naukowe i publikuje się poważne naukowe książki, bo właściwie cała jego teoria i cała filozofia była skierowana przeciwko takiej koturnowej, akademickiej nauce. I cokolwiek pisał, było zawsze podszyte ironią. I taki też charakter ma w gruncie rzeczy poezja semantyczna Themersona. Themerson wpadł na pomysł, że można poezję prawdziwą, w cudzysłowie, tłumaczyć na inną formę poezji, tak jak się tłumaczy na inne języki. Tyle tylko, że w przypadku poezji semantycznej bierze się dosłowne, każde słowo z osobna z pierwszej wersji wiersza i podmienia się pod każde słowo jego słownikową definicję. Ja może przeczytam tutaj taki przykład, o co chodzi. Więc na przykład w przykładzie na poezję semantyczną wiersz Jak to na wojence ładnie, który został przetłumaczony tak. Jak ładnie jest w czasie tego otwartego konfliktu pomiędzy narodami, jak miło jest w czasie tych czynnych międzynarodowych wrogostek dokonywanych za pomocą siły oręża, kiedy żołnierz lekkiej kawalerii uzbrojony w oręż, składający się z zaostrzonej głowicy żelaznej i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest właśnie taki przykład, kiedy każde słowo zostaje zamienione na jego definicję.
Otóż w gruncie rzeczy podobnego zabiegu Themerson dokonywał w tych swoich filmach muzycznych, a zwłaszcza w Oku i Uchu, a mianowicie podmienił w tym przypadku konkretne dźwięki na bardzo precyzyjnie zdefiniowane kształty w ruchu. Zarówno definiując czas, w którym te kształty trwają, jak i ich kształt. Ale wcześniej jeszcze w swoim drugim filmie zrobionym razem z Franciszką, czyli w Europie, podobnemu zabiegowi poddał tekst, tym razem nie muzykę, tekst poematu Anatola Sterna, awangardowego poety, poematu Europa, który po raz pierwszy był w 1926 roku opublikowany, a później w 1929 doczekał się bardzo pięknego wydania w opracowaniu plastycznym Mieczysława Szczuki.
Adam Dziadek mówił 2 lata temu o tym.
Tak, zresztą ta strona wizualna tego poematu też zainspirowała trochę film. I jeżeli porównamy rekonstrukcję, bo film zaginął, scenariusza dokonaną przez Stefana Themersona chyba w latach 70. z tekstem poematu Sterna, możemy zobaczyć, że tam też jest podkładanie bardzo dosłowne słów z poematu Sterna, nie całych zdań, nie znaczeń, tylko właśnie pojedynczych słów na dosłowne obrazy, typu, że jeżeli w zdaniu pada słowo bokser, to naprawdę bokser się ukazuje na ekranie. Jeżeli w poemacie jest mowa o tym, że wpychają nam w gardła strychniny gazet, to rzeczywiście jest ktoś pożerający gazety w tym momencie widoczny. I przypuszczalnie, gdyby ten film się zachował, to nawet jeszcze bardziej byśmy widzieli ten przekład z jednego języka na drugi, z języka słów na język wizualny, posługując się właściwie dosłownymi konotacjami czy desygnatami poszczególnych słów, niż to mamy w przypadku tej napisanej rekonstrukcji. Także to by mniej więcej był ten związek poezji semantycznej i filmów, z tym, że eksperymenty w filmach poprzedziły trochę jakby pojawienie się samej koncepcji już sprecyzowanej poezji semantycznej.
Ja wyrzuciłem tutaj na ekran coś dla Was, ponieważ nie jesteśmy w stanie bardzo wielu rzeczy powiedzieć, o których warto byłoby mówić. Ja chcę Was odesłać do jednej ze swoich książek. Ta akurat nazywa się Film Sztuka Wielkiej Awangardy. Ja ją tak tutaj... Aha, dziękuję.
Także i z tego powodu ta książka już jest od dawna niedostępna, ona po prostu dawno została wyprzedana, wydana w roku 90, 1990, więc chwilę czasu temu, ale ja wrzuciłem jej skan na swoją stronę internetową w Uniwersytecie Łódzkim. Także możecie ją sobie tę książkę ściągnąć stąd, dokładnie w tym samym kształcie, w jakim została wtedy wydana przez Państwowe Wydawnictwo Naukowe, ze wszystkimi ilustracjami, także i z filmów Themersona. Ponieważ Themersonowie działali w tym właśnie okresie, w okresie wielkiej awangardy, artystycznej awangardy, która rewolucjonizowała środki wyrazu we wszystkich dyscyplinach artystycznych. Ja w tej książce przedstawiam zarówno to, co dotyczy awangardy filmowej w Europie w tym okresie pomiędzy wojnami, jak i kontekst awangardy artystycznej w ogóle. Także dla kogoś, kto zainteresowałby się bliżej eksperymentem w sztukach wizualnych, w sztuce filmowej, ta książka może być pożyteczna. Mogę jeszcze obiecać, że wrzucę tam adres tej strony, to www.mediaunilodz.pl i jak wybierzecie zespół, wybierzecie pracowników, z tych pracowników wybierzecie mnie i wejdziecie w publikację, to się pojawi. Ja jeszcze mogę obiecać, że wrzucę na tę stronę również tekst, który opublikowałem chyba w 1993 roku. Kino jako sztuka totalna, twórczość filmowa Franciszki i Stefana Themersonów, analizując, przedstawiając wszystkie filmy, jakie Themersonowie zrealizowali, jak i opisując pewne konteksty, w których się one pojawiały. Także wszystko to, czego nie zdołam powiedzieć, bo spodziewano się po mnie tutaj, że będę mówił o twórczości Themersonów na tle filmowej awangardy, ale czasu na to nie. O 5:00 na przykład będę o tym mówił, także jeżeli ktoś z Państwa tam dotrze, to będę mówił o twórczości Linlaya na przykład, nowozelandzkiego artysty, którego filmy Themersonowie pokazali w Warszawie w 1937 roku. Filmy zrealizowane przez Linlaya w Anglii. Linlay był twórcą, który pierwszy na świecie, później to zaczął robić Norman McLaren, zaczął malować filmy bezpośrednio na taśmie filmowej. Zmywał emulsję, malował tam farbami, robił kopie i pokazywał. Wcześniej Man Ray, wspominany przez kogoś, Man Ray robił filmy wykorzystując fotogramy, wykorzystując tą technikę na papierze, a w filmie na taśmie światłoczułej układał różne obiekty, oświetlał je, utrwalał i nie używając, czyli filmy bezkamerowe, nie używał w ogóle kamery, tylko bezpośrednio oddziaływał na taśmę filmową. I Len Lye, i Man Ray w inny sposób tworzyli filmy, pracując z materialnością taśmy, a nie używając kamery, co dokładnie pokazuje, co to znaczy, kiedy mówimy, że kino jest częścią sztuk wizualnych. Czasami bardzo dosłownie to znaczy, że pracuje się z filmem jako materialnym przedmiotem.
To ja może jeszcze na koniec, tylko to nie działa.
Na cały głos. Nie, to działa. Działa, działa.
Zależy, kto mówi.
Zależy, kto mówi. To ja może coś powiem.
Takie ostrzeżenie może na koniec, które ja zresztą powtarzam moim studentom. Nie wierzcie internetowi, nie wierzcie Wikipedii. Jeżeli pójdziecie do hasła film bez kamery na Wikipedii, angielskiej zresztą chyba, to o filmie Mana Raya z 23 roku nic tam nie przeczytacie, że to był właśnie pierwszy film bezkamerowy, co też nie jest do końca prawdą, Rysiu, bo jeszcze bracia Coradini w 1910-12 roku robili takie rzeczy, tylko to się nie zachowało.
Ale to raz, ale poza tym robili inną techniką. Ja nie mówię, że to był pierwszy film bezkamerowy, tylko pierwszy film stworzony tą konkretną techniką bezkamerową.
Jeszcze taka rzecz. Ja myślę, że warto, żebyście sobie zdali sprawę, kiedy Themersonowie te filmy swoje kręcili. Bo pierwszy film Apteka to jest rok 30, wszystkie filmy polskie to są lata 30. I teraz tak, co się działo wówczas w kinie polskim? Czasem oglądacie filmy, prawda, przedwojenne i to są zwykle jakieś łzawe romanse, jakieś komedie, ale niezbyt wysokich lotów. I nagle tutaj jest para artystów, zresztą nie tylko oni byli reprezentantami awangardy polskiej, bo była to większa grupa, ale oni zajmują tam dość czołową pozycję, a zdecydowanie czołową. I to jest naprawdę, oni kręcili te filmy w bardzo trudnych warunkach. To były dwa pierwsze filmy sfinansowane przez nich z ich własnych pieniędzy. Filmy trwały, jeżeli film trwał 3 minuty, to dlatego, że takiej długości była taśma, to zwykle było wyznaczane. Były filmy 3-minutowe, 3 taśmy to były powiedzmy 10-minutowe i to też zależało od projektora, jak ten projektor wyświetlał ten film. Czasem to trwało dłużej, czasem krócej. Ich pierwsze filmy to były filmy, pierwszy film był filmem niemym. I teraz tak, 30 rok to jest nie, to są pierwsze lata, kiedy wchodzi film dźwiękowy. Film następny to jest film, który nie był filmem dźwiękowym, oni go chcieli udźwiękowić. Kiedy te filmy były pokazywane, to zwykle był taki podkład muzyczny, ktoś tam grał foxtrota, co nie zawsze było akurat najlepszą muzyką. Czasem w podkładzie Europy to był Czajkowski, więc już może już bardziej. Czasem też przed projekcją był recytowany tekst poematu. Themersonowie chcieli ten film udźwiękowić, ale po prostu nie mieli pieniędzy. Kręcili te filmy, nie wiem, najpierw w kuchni, potem w sypialni, a potem już mówili, że mieszkali, że ich sypialnia była w studio. I to było czynione naprawdę dużym wysiłkiem.